Cześć! Dzisiaj nauczymy się mnożyć ułamki zwykłe i to tak naprawdę będą dwie lekcje w jednej. Jedna to będzie przez liczbę naturalną, a druga to będzie przez ułamek. I najpierw musimy się nauczyć pewnego triczku. Jeżeli mamy taką liczbę na przykład trzy albo osiem, to tutaj nam przychodzi z pomocą Słowacki i on napisał dla nas specjalny wiersz, żebyśmy <laughs> to zapamiętali, dobra? Jestem Słowacki, piszę sobie wiersze, trójkę zapiszę jako trzy pierwsze. osiem mogę zapisać jako pierwszych osiem. Mickiewicz o tym nie pomyślał, on zawsze był y, dziwnym gościem. Dobra, co nam mówi ten Słowacki? Że trójkę mogę zapisać jako trzy pierwsze. No to rzeczywiście trójeczkę możemy zapisać jako trzy pierwsze w ułamku, nie? I zmieniamy liczbę na ułamek. osiem mogę zapisać jako pierwszych osiem. No on to ładnie tak opisał. No ale tutaj wiadomo, że chodzi o to, że ósemkę możemy zapisać jako osiem pierwszych, tak? Czyli pierwszych osiem, tak jakby na odwrót jak mówimy, nie? I tak naprawdę każdą liczbę możemy tak zapisać. Jeżeli macie liczbę dziesięć, jako dziesięć pierwszych, piętnaście, piętnaście pierwszych, nie wiem, tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem, tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem pierwszych. To jest, yy, to jest taki sposób, żeby zamieniać liczby na ułamki. Dobra, sprawdźcie. Piątka i osiemdziesiątka dwójka to jest dla Was do zrobienia, czyli możecie sobie gdzieś tam w pamięci, no jakby wyglądała piątka w ułamku, jakby wyglądało osiemdziesiąt dwa w ułamku. Dobra, no piątka to jest pięć pierwszych, osiemdziesiąt dwa to osiemdziesiąt dwa pierwsze. Dobrze, no to lecimy dalej. Tutaj mnożenie, nie wiem jak Wam, ale mi to się kojarzy z takimi kulkami, nie? A kulki to mi się kojarzą z jakimiś rabusiami. No to mamy jakiegoś rabusia, który nam tutaj świetnie pomoże, bo on ma dla nas, to był rabuś słowacki i on ma dla nas super wiersz. Ręce do góry, pieniądze na stół, mnożymy ułamki, góra razy góra, dół razy dół. I zapiszcie sobie to gdzieś tam u góry kartki, czy tam na dole, no nie wiem, gdziekolwiek, ale zapiszcie sobie tę rymowankę i zapiszcie sobie od razu drugą. A jeśli mamy ułamki mieszane, do niewłaściwych robimy zamianę, bo jeżeli będziecie znali te dwie rymowanki, to tak naprawdę znacie całe mnożenie ułamków zwykłych. Całe, calusieńkie. Dobra, czyli zapiszcie sobie te informacje, a my przechodzimy do jakichś przykładów. trzy razy jedna druga. Widzimy, że nie mamy ułamka, więc tak, bo trójka nie jest ułamkiem, więc musimy z niej zrobić ułamek. I tutaj jeszcze Słowacki nam pomagał, więc zapisujemy trójkę jako trzy pierwsze. No i ułamek zostaje, czyli razy jedna druga. I teraz popatrzcie. Wyjdzie nam w odpowiedzi, wiadomo, też jakiś ułamek. No i mm, było tak. Yy, ręce do góry, pieniądze na stół, mnożymy ułamki, góra razy góra, dół razy dół. No to najpierw góra razy góra, czyli co? Czyli trzy razy jeden, tak? No i trzy razy jeden, wynik wpisujemy u góry i to będzie po prostu trzy. Dobra, jeden, dół razy dół, czyli jeden razy dwa, no i to jest oczywiście dwa i to wpisujemy na dole.
I teraz pamiętajcie o tym, żeby zawsze, kiedy się tylko da, wyciągnąć całości i skrócić. W tym przypadku da się wyciągnąć całości, więc to robimy. Jedna cała i jedna druga. Dobra, osiem razy dwie piąte. I znowu nie mamy ułamka, tak, bo osiem nie jest ułamkiem, więc go zamieniamy na ułamek. No i dostaniemy osiem pierwszych razy dwie piąte, tak? Równa się i znowu mnożymy ułamki góra razy góra, tak? Czyli osiem razy dwa i wynik tam wpisujemy. Dół razy dół, czyli tutaj wpiszemy ten wynik, jeden razy pięć jest oczywiście pięć. I teraz wyciągamy całości, jak zawsze w ułamkach, tak? Skracamy i wyciągamy całości w, od, o, w byle jakiej kolejności. <laughs> O. Dobra. No i tutaj też wiadomo, kolorkami możecie sobie ogarnąć, co się skąd wzięło, bo specjalnie Wam to wszystko tak robię, żebyście też wzrokowo to sobie mogli yy, przypominać, tak? Dobra, sprawdźcie. Dwa przykłady dla Was do zrobienia, czyli zatrzymujecie i robicie to już na karteczce, bo chcemy się nauczyć, nie? No dobra, a my lecimy z odpowiedziami. pięć razy trzy czwarte, czyli pięć pierwszych, tak, bo piątkę zapisujemy jako pięć pierwszych, razy trzy czwarte, no i teraz już góra razy góra, dół razy dół, czyli wyjdzie jakiś ułamek, no i góra razy góra, czyli pięć razy trzy to jest piętnaście, dół razy dół, czyli jeden razy cztery i to jest cztery. Teraz oczywiście co robimy? Wyciągamy całości, bardzo dobrze. <laughs> trzy całe i trzy czwarte. Dobra, drugi przykładzik. Może jeżeli tutaj nie wyszło, to sprawdźcie się jeszcze na tym. Może akurat wejdzie. Miejmy nadzieję. Dobra, dwa razy sześć siódmych. No to tutaj już jest odpowiedź. Dwójkę jako dwie pierwsze zapisujemy razy sześć siódmych, tak, czyli dwanaście siódmych, bo dwa razy sześć jest dwanaście, a jeden razy siedem jest siedem. No i wyciągamy potem już tylko całości. Dobra. trzy drugie razy jedna czwarta. I popatrzcie, teraz w lewy górny róg, mm, tutaj, o tutaj, gdzie jest to zielone kółeczko. Przecież tak naprawdę to, co my mamy teraz niby później, czyli niby trudniejsze, to było tutaj wcześniej, nie? Jeżeli zamienialiśmy właśnie liczbę naturalną na ułamek, to mieliśmy mnożenie dwóch ułamków. No i właśnie to teraz będziemy mieć, dlatego połączyłem wam te dwie lekcje w jedną, bo tak jest po prostu no, łatwiej, no nie ma się co oszukiwać. Znaczy łatwiej, no tak jest fajniej i w ogóle. Dobra, trzy drugie razy yy, jedna czwarta, no to znowu robimy to samo, nie? Czyli co robimy? No góra razy góra, dół razy dół. trzy, dwa razy cztery, tutaj wyskoczy wynik, jest osiem. Nie ma całości, bo ósemka w trójce się już nie mieści. Dobra, tutaj dwie trzecie razy pięć siódmych i co robimy? Oczywiście to samo, czyli góra razy góra, tak? Dół razy dół, czyli dwa razy pięć i trzy razy siedem, wyniki odpowiednio jeden do góry, jeden na dół. Czyli dwa razy pięć to jest u góry, no to do góry wynik, trzy razy siedem jest na dole, czyli wynik też na dole. Dobra, sprawdźcie się na tych dwóch przykładach.
One są oczywiście do was, dla Was do zrobienia. Hmm, czyli znowu Wy je robicie, tak? A my lecimy z odpowiedziami. cztery piąte razy dwie trzecie, dobra, no to tutaj wyniczki, wiadomo, kolorkami, nawet wszystko perfekcyjnie zrobione. cztery razy dwa jest osiem, pięć razy trzy jest piętnaście, więc wpisujemy osiem piętnastych. sześć siódmych razy dwie trzecie to znowu sześć razy dwa jest dwanaście, siedem razy trzy jest dwadzieścia jeden. I tutaj jeżeli zostawiliście tak, no to powiedzmy, że było dobrze, ale yy, zwróćcie uwagę na to, że te dwa ułamki możemy jeszcze skrócić sobie przez trzy i dostaniemy wtedy cztery siódme, tak? Bo dwunastkę możemy podzielić przez trzy i dwadzieścia jeden też przez trzy możemy podzielić. Dobra, trzy całe i jedna druga razy jedna cała i trzy piąte. Tutaj pamiętacie tego rabusia? No on wam tutaj jeszcze przypomni coś. A jeśli mamy ułamki mieszane, do niewłaściwych robimy zamianę, tak? Był ten wierszyk. I tutaj mamy właśnie ułamki mieszane. Do niewłaściwych musimy zrobić zamianę. No to zamieniamy te ułamki na niewłaściwe, tak jak on nam mówi. Czyli trzy całe i jedna druga to jest, o tutaj będziemy sobie zamieniać, nie? siedem drugich yy, razy oczywiście, jedna cała i trzy piąte to jest oczywiście osiem piątych. No i teraz już mamy zwykłe to mnożenie ułamków, no nie? Tak jak było wcześniej. Czyli robimy dokładnie to samo. Góra razy góra, dół razy dół. siedem razy osiem jest pięćdziesiąt sześć, dwa razy pięć jest dziesięć. Dobra, no to teraz co robimy? Wyciągamy całość. Dobra, pięć całych i sześć dziesiątych. A teraz jeszcze popatrzcie, sześć dziesiątych można skrócić. No to skracamy, jak się tylko da, to skracamy. Czyli pięć całych i trzy piąte, bo sześć dziesiątych da się skrócić przez dwa, tak? Dobrze. No to tutaj tak naprawdę dwa przykłady dla Was do zrobienia i to jest ostatnia rzecz, jaką e, musicie się nauczyć, żeby umieć mnożyć ułamki zwykłe. Tak naprawdę to już no na tyle. Dwie lekcje w jednej. E, czyli tak, no zatrzymujecie, robicie. My tutaj zaraz wyskoczymy z odpowiedziami. Dobra, równa się jedna cała i jedna druga to oczywiście trzy drugie, jedna cała i dwie piąte to oczywiście siedem piątych. Znowu kolorkami macie wszystko zrobione. Yy, dobra, trzy drugie razy siedem piątych, no to góra razy góra, czyli trzy razy siedem jest dwadzieścia jeden, dwa razy pięć jest dziesięć. Wyciągamy całości. Dobra, i drugi ułamek. Jeżeli tutaj się nie udało, to tutaj już musi się udać. Hmm. Dobra, czyli tak, zamieniamy na niewłaściwe. Tak? Mnożymy i wyciągamy całości i skracamy. Pamiętajcie, że skracanie i wyciąganie całości możecie robić też w odwrotnej kolejności. Wiem, że się rymuje, ale to w sumie to przypadkiem tak akurat wyszło. I pamiętaj o tym, o wyciągnięciu całości i skróceniu, tak? Kolejność nie ma znaczenia, czyli pamiętajcie o tym, żeby zawsze sobie wyciągnąć całości i skrócić na samym końcu. Dobra, e, zróbcie sobie screenshota, żeby mieć szybką powtórkę. E, ode mnie tyle na dzisiaj. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!